Jesteśmy teraz w Ogrodzieńcu. Z miejscem tym są związane legendy o wielkim czarnym psie, który jest duchem pewnego tutaj włodarza warszyckiego, który był bardzo, bardzo okrutny. Ale nie wszyscy wierzyli w te legendy. No i znaleźli się śmiałkowie. Znalazł się śmiałek, który stwierdził, że tu nie ma żadnych duchów. Spokojnie tutaj spędzę noc w tym zamku, nic mi się nie stanie, niczego nie będę się bał. No i jak postanowił, tak zrobił. No i siedzi tutaj w nocy, jest ciemno, ciemno, ciemno. I w pewnym momencie słyszy warczenie, no i takie pobrzękiwanie łańcuchów. No, wystraszył się, zaczął uciekać. Słyszy, że coś biegnie za nim. O, zobaczył jakiś tutaj taki staw, takie jeziorko, wskoczył do tego, bo stwierdził, no pies za nim nie pobiegnie do tego jeziora, duch w szczególności. No i wypłynął na środek tego jeziorka i nagle słyszy za swoją głową, za swoim uchem taki dźwięk sapania. Odwrócił się, a tam wystaje taka upiorna głowa czarnego psa i zaczyna się śmiać takim diabelskim śmiechem. Warto czasem słuchać legend.